Motocykle, ciągniki rolnicze i samochody wyprodukowane przynajmniej 40 lat temu królowały w minioną sobotę na Starym Rynku w Widawie, gdzie w 1993 roku kręcono sceny do kultowego filmu Psy 2 – Ostatnia krew.
Zawodnicy o godzinie 13 wyjechali na trasę rajdu, mają do pokonania 5 punktów kontroli przejazdu. Na każdym będą mieli osobną konkurencję, zdobywając punkciki wpisywane na karcie drogowej. Na zakończenie wyłonimy trzech najlepszych zawodników, rozdamy ciekawe nagrody.
Podczas trzeciego rajdu pojazdów historycznych, który zorganizowała Samodzielna Grupa Rekonstrukcji Historycznych z Widawy, można było zobaczyć kultowe motocykle NSU czy Harley Davidson z lat 30. ubiegłego wieku, ale także radzieckie Iże i Emki czy polskie Junaki, WSK i SHL-ki. Był także Maluch, UAZ, Willisy oraz rolnicze ciągniki z przełomu lat 50. i 60. XX wieku, wśród których był bardzo rzadki egzemplarz Porsche Junior Diesel, perła w kolekcji Jarosława Krawczyka z Rozsoszy, który ma 4 stare ciągniki i kilka motocykli.
Ja mam tego Porsche Junior jednego, oprócz tego dwa 28 i jednego Farmala Makronika. To razem mam 4 ciągniki. Oprócz tego jeszcze stare motocykle, jeszcze WSki, jakieś tam SHL-ki i komarki na pedały. Różnych mam motocykli jeszcze. Skąd to się wzięło? No jakoś to kolega mnie taki, mam kolegę ze Siedlec, który mnie tam zaszczepił tym. I tak się zaczęło to wszystko.
Te pojazdy mają duszę, a ich właściciele pielęgnują je całe lata.
Wszystkie motocykle zostały nabyte, kupione. Wzięły się z sympatii dla tych staroci i po kolei żeśmy tak i odrestaurowali, i po prostu czyścili, doprowadzili do jakiegoś użytku wszystkie motocykle. Jest to MK, produkt rosyjski, radziecki konkretnie, tak, <laughs> bo rosyjski, radziecki.
Radziecki Używany jeszcze w czasie wojny, prawda?
Tak, ten motocykl był jako sprzęt wojskowy używany w czasie wojny. Co następnie?
A co najstarsze z waszej kolekcji?
Najstarszy mamy Junak M07. Jest to Junak córki z 59 roku.
Co takiego w tych motocyklach jest dla ciebie fajnego?
Lubię i można nimi kierować.
Syn mnie do tego wciągnął i to zaczęliśmy robić. 5 lat robiłem ten motor, bo była ruina.
Jest to motocykl WSK 125, PZL Świdnik, rok produkcji 83.
Także odrestaurowany, takie można powiedzieć perełka. Celem zaraził mnie mój brat. Mój brat miał też również WSK, 73 rok, tak zwana garbuska, można powiedzieć pierwszej produkcji. No i ja taki, można powiedzieć, dziesięciolatek, on do szkoły średniej, zawsze gdzieś tam na dziewczyny, dyskoteki i te sprawy. Motocykl zawsze wyszykowany, zawsze technicznie dograny, żeby był. Wiadomo, później wyjechał, motocykl sprzedał, wiadomo, zaczęło się życie dorosłe, no i mi tak zostało. Komarek, WSK, motorynka, romet, no i też takie grzebanie, jak to mówią, po szkole, gdzieś tam przy domowym garażu wieczorami i wszystko sam.
To jest rocznik 1990, 60, przepraszam. Ta SHL-ka w 90. latach była po raz pierwszy raz zarejestrowana, pierwsza rejestracja, dlatego ona tak wygląda, jak wygląda.
A czemu pan się zajął starymi motocyklami? Co w tym jest? Skąd ta pasja, dlaczego tak to kręci?
Zawsze lubiłem motocykle. W podstawówce już miałem motocykle, <laughs> od zawsze mam motocykle.
Co takiego jest, że ludzie przychodzą tu, oglądają i podziwiają? Co to jest?
No stare maszyny i motory, <laughs> ciągniki, wszystko i każdego interesuje to, nie?
Ale dlaczego?
Dlaczego? No bo kiedyś jeździły na takich sprzętach. Ja miałem kiedyś też, brat miał dekawkę taką i też sprzedała w tej chwili. Junak był też, ale rozkopany, tylko kierownica została po Junaku.
Dzięki pasji ich właścicieli stare motocykle i samochody z powodzeniem uczestniczyły w trzecim rajdzie pojazdów historycznych Widawa 2021. Wyniki były mniej istotne. Ważne, że wszystkie wehikuły dojechały do mety.